Witam wszystkich serdecznie. Mapa to Gold Rush, mecz pomiędzy nazistowskimi Niemcami a siłami aliantów. Jak widzicie, wyszło na to, że ja gram dla tej niedobrej strony, ale tam było akurat wolne miejsce. Jeżeli ktoś nie zna tej gry, to jest to Wolfenstein Enemy Territory, gra siedmioletnia, jeśli się już nie mylę, ale dalej posiadająca to coś fajnego, to coś, co mają tylko niektóre kultowe gry. Gra przy okazji darmowa, jakby ktoś chciał wiedzieć. To mój, myślałem, że się przebrał za szpiega. A jeżeli zastanawiacie się, dlaczego nagrywam dla Was wiadomość, czy używając tej gry, to sprawa jest bardzo prosta. 350 widzów, tak więc SETNY się niedługo rozpocznie. A co to jest SETNY, jeżeli jesteście nowymi widzami? Jest to turniej organizowany przeze mnie, dla Was, dla moich widzów i właśnie jestem trupem totalnym zapewne. Czekajcie. Aaaa! Przepraszam, rzeźnik.pl. Dawno w to nie grałem, fajnie, że udało mi się kogoś załatwić. Turniej organizowany dla moich widzów, podzielony na drabinki fan oraz drabinkę pro. Drabinka fan, no to właśnie to jest to, co teraz, jak ktoś słabo gra. Drabinka fan do Ligi Złotej maksymalnie, czyli brąz, srebro, złoto. Drabinka fan, drabinka natomiast pro to jest dla Ligi Platyny oraz Diamentu bez Masters. Darujemy sobie niestety Masters z tego względu, że jest to troszeczkę nieuczciwe, jak Masters będzie grał. A i zaraz coś mi tu spadnie. A, będę zaraz bohaterem w swoim domu. I uleczyłem go. Tak jak mówiłem, jak ktoś z Fan Pro, dobra, żebym się nie gubił dalej. Jeżeli chodzi o drabinkę Fan, to jest jeszcze możliwość, jeżeli jesteście w bardzo niskiej platynie, czyli tak do 50 miejsca w swojej dywizji, możecie zagrać w Fan, jeżeli tak chcecie. Natomiast jeżeli jesteście w wysokim złocie, piąte złoto minimum, możecie zagrać w drabince Pro, jeżeli chcecie się po prostu sprawdzić. Taki lekki buforek. Oj, coś mi się tutaj strasznie tnie, nie wiem czemu. I znowu rzeźnik oberwał ode mnie. A to jeden się tu schował. Jeżeli chodzi natomiast o datę, będzie to piąty, turniej odbędzie się 5 marca, godzina bardzo możliwe, że to będzie między 16 a 18. Podwójna eliminacja. Wszyscy, którzy przegrają swój pierwszy nie tyle mecz, co pierwszą rundę, nie tylko tą, którą grają, przechodzą dalej, przechodzą do po prostu kolejnego etapu. Automatycznie nie musicie nic zgłaszać, co najwyżej możecie zgłosić, że nie chcecie dalej grać. To ja wtedy dam walkover osobie, która jest poniżej was. Jeżeli chodzi o regulamin i zasady, to on jest napisany na dole. Ja nagram jeszcze jeden taki filmik, gdzie będą wszystkie reguły wypisane i bardzo bym prosił o jego obejrzenie, przeczytanie też tego regulaminu, żeby nie było pytań, co robić, jak coś się stanie, albo coś w tym stylu, bo ja dostaję nerwicy w takim momencie.
Nie daję żadnego ogłoszenia na innych forach, chyba że jest ten turniej, z tego względu, że chcę, żeby to było tylko i wyłącznie dla tych widzów, którzy są zapisani w tym momencie. I jeszcze sprawa jest taka, że kiedy będzie 1000 widzów, postanowiłem zorganizować turniej, gdzie będzie bardzo możliwe nagroda dla zwycięzcy jakaś materialna. Nie pieniężna, bardzo możliwe, że materialna. Pewna osoba się zgłosiła, że chciałaby coś przygotować dla takiej osoby, która by wygrała, więc Drabinka Fan dostanie nagrodę materialną, Drabinka Pro może dostanie nagrodę pieniężną, bo ktoś też się zgłosił, że chciałby ufundować lekką nagrodę. Będzie to bardziej symboliczne niż jakaś większa kasa, ale no zawsze to jest coś. I to jest teraz bardzo ważne z tym tysięcznym turniejem. Udział w nim będą mogły wziąć tylko osoby, które brały udział we wcześniejszych moich turniejach. Czyli jeżeli teraz... A to jest podwójny skok, zapomniałem, że tu jest moon jumping. Tak więc jeżeli chcecie wziąć udział w tym tysięcznym, musicie wziąć udział w którymś z najbliższych turniejów. Odbędzie się ten 300, jak na 350, potem będzie 500, następny 750 i dopiero tysięczny, jak będzie tysięczny widz, zrobię coś, że można będzie wygrać. To będzie najwcześniej zapewne za jakieś 3 miesiące. Nie wątpię, żeby było to wcześniej niż 3-4 miesiące, no ale za każdym razem będę to powtarzał. Jeżeli zagraliście już wcześniej w turnieju, w tysięcznym też będziecie mogli wziąć udział. Tak więc ja chyba to na razie kończę. Zdejmę jeszcze tylko tego medyka, co... Ach, to cwaniak. No już on mnie skończył. Miał 22 życia. Ja na razie kończę, to chyba będzie wszystko. Nagram jakąś wiadomość na temat turnieju jeszcze. Dokładne dane, wszystko będzie powiedziane. Wielka prośba, oglądajcie kanał, szukajcie wiadomości właśnie na kanale dotyczących turnieju. To jest bardzo, bardzo ważne. Nawet jak się zarejestrujecie na Binary Beast, gdzie jest link właśnie na dole podany do dwóch drabinek, pamiętajcie, aby zapisać się, aby być raz widzami. Trochę gadam głupoty, jak gram, nie mogę się skoncentrować. No. Boże, granie let's play jest naprawdę ciężkie, gadanie przy okazji ten. Co ja mówiłem? Już zapomniałem. Tak, linki są na dole, Binary Beast Fan oraz Pro. Zapisujecie się, nawet jak się zapiszecie, pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Godzinę przed turniejem trzeba będzie potwierdzić swoją obecność. Potwierdzanie będzie wyłączone do ostatniej chwili, do godziny przed turniejem, więc oglądajcie kanał, przynajmniej sprawdzajcie, czy nie ma żadnych nowych wiadomości. Tam się schował jakiś dziad i ja go zaraz zdejmę. Przynajmniej mam taką skromną nadzieję. Nie zdjąłem go. Uciekł. Dobra, na razie cześć, w tym oto momencie za sekundę zginę i grajcie, bierzcie udział w turnieju, będzie na pewno bardzo, bardzo przyjemnie i fajnie. A i nagroda w tym momencie jest taka, że oczywiście gry finałowe skomentuję i wrzucę na kanał. A ja z Lugerem, bo chyba tak się ta broń nazywa, próbowałem zabić medyka. Zły błąd. Na razie, cześć.